Jestem u bażantów srebrzystych. <laughs> Chciałem wejść tutaj, ale samiec od razu wskoczył mi tutaj nad, nad głowę. Właśnie na ten korytarzyk taki, co mam zrobiony przed wejściem. A przyszedłem z jabłkami do nich, dać im jabłuszek troszkę. Yy, miało być bardzo śnieżnie dzisiaj, tak zapowiadali w pogodzie. Mrozu co prawda nie ma, bo wczoraj jeszcze mieliśmy mróz, natomiast już dzisiaj jest, no tak wilgotno się zrobiło. Troszeczkę taka mrzaweczka powiedzmy, ale nie jest na mrozie, nie marznie, także tyle chociaż dobrze. Chociaż zrobiło się nieco wietrznie, więc wcale nie jest cieplej aniżeli wczoraj. Dobra, rzucę troszeczkę im jabłek, bo tak jak powiedziałem, wyszedłem, żeby dać im troszkę. Tam głębiej rzucę, bo tu podejrzewam, nie zechcą podchodzić. Strasznie się boją mnie te samiczki, nie wiem czemu. Są u mnie już ze dwa lata pewnie. Także powinny być troszkę przyzwyczajone, natomiast tak nie jest. Samczyk może jest troszeczkę odważniejszy, ale on z kolei siedzi mi nad głową i nie wiem, czy zejdzie, czy się złapie na jabłuszko, czy będzie po prostu tam stał tylko i mnie straszył. Jeśli chodzi o te bażanty, to się niewiele zmienia. Wiadomo, mamy jeszcze zimę. Tej wiosny wszyscy wypatrujemy. Pewno nie tylko my ludzie, ale i również zwierzęta. No każdy już chciałby. Zimy co prawda nie było dużej, ale jednak ta wiosna to wiosna, jaka by nie była, to jednak będzie cieszyć. Także wszyscy wypatrujmy jej. No i siedzi. Siedzi mi nad głową. O, i działać będzie jeszcze pewno. Się nastawia. Idę dalej, dlatego że tu wolierkę obok właśnie mam tyminki. Podejrzewam, że też czekają na jabłuszko. Samiczka gdzieś tam o, z tym się schowała, także ja idę dalej. Nie chcę zejść samczyk, to nie.